Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie w ósmym odcinku z serii Five Nights at Freddy's Help Wanted dwa. W poprzednim odcinku zmierzyłem się z animatronikami z Sister Location i dzisiaj pewnie to samo mnie czeka. Link do poprzedniego odcinka znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie u góry tutaj po prawej stronie. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Continue, let's go! Widzowie, Boże, jak gorąco jest na dworzu, to jest niepojęte. Normalnie Sahara w Polsce. O Boże święty, pijcie dużo wody. <laughs> Na, naprawdę, ja nie żartuję. Sister Location, jakie gierki mamy? Office, e, Private Room? O nie, dlaczego? Trochę sas, ale dobra, <laughs> lecimy z tym. <laughs> Co może mnie czekać tutaj? Survive the night, watch the cameras to check for danger. No to standardowy F NAF. Sister Location. Close the... No tak, dobra, to ja wiem. Ja nie czytam tego, ja tutaj wszystko już ogarnąłem. Znaczy w poprzednich grach, bo teraz to ja nie wiem, co mnie czeka. Tu są wenty, tak? Jak tutaj się używa latarki F? Czy jest... O, Fazcoin. Gdzie jest... <coughs> Powiedzcie mi, gdzie jest latarka? Kurde, tutaj są te drzwi. Tutaj jest went. Tutaj jest zegarek. Prąd, ok. Wiatrak wyłączony na szczęście, żeby mi prądu nie zżerał. Kogoś w, w wencie słyszę, tylko... A tu jest... A, dobra. Myślę, że to latarka. Nie widzę nigdzie latarki. O, Ennard, siema mordo. Tu jest kamera. Co tu, co tu pisało? Coś tu pisało. To jest ten schowek. To jest kor... Dobra, ja kamery na korytarz po, będę po prostu yy, patrzył. Bo to, to jest najważniejsze. A i kamera na Lolbita. Gdzie jest kamera na Lolbita? Nie ma? Dobra, nieważne. O, Ennard już się zbliża z lewej strony, ale szybko popyla. Tu jest czysto. Yy, balory nie ma. Balora nie ma jej, dobra. Yy, siedemdziesiąt dziewięć procent energii. Mogę rzucić ten papierek? Da się. Uuu, nie! Wypadł, wypadł mi stąd. O kurde.
Poszedł sobie? Nie! Boże święty. Myślę, że sobie poszedł. <laughs> Są tutaj jeszcze jakieś fazcoiny, może za plecami coś, nie? Ja bym chciał po prostu latarkę, bo to jest za ciemno. Za ciemno. Coś mi cały czas w tym wędzie stuka. Tu jest kamera na wentylację. To jest backstage. To jest też schowek. No nie widzę tutaj nigdzie zagrożeń od... Ennard się zbliża z tej strony. Okej. Tak szybko? Serio? Gościu. Tu nic nie ma. Zaraz będzie wbijał do biura. Siema, mordo. A nie wpuszczę cię, wiesz? Wypad. Dobra. Chyba... Nie! No nie! Jestem po prostu za bardzo szybki. Muszę to y, powoli rozegrać. <laughs> Da się szufladę otworzyć? Nie? Okej, no. Patrzymy na kamery. Gdzie jest ten Ennard? Tu jest. Po prawej stronie będzie. Idzie przez wentylację. O kurde. Chodź tu. Chodź. To zaraz będzie. Tu mu zamknę z- przed mordą. Siema. Nie! Nie zdążyłem zamknąć drzwi. Schował się w schowku. To będzie po lewej stronie, okej. <laughs> Będę trzymał y, rękę na przycisku. W razie czego o pierwsza w nocy. To zamknę mu drzwi. Halo? Gdzie ty się pojawiłeś? Czy on wrócił? Nie. Co jest? Zniknął mi Ennard. O w dupę. Jak on tu się pojawił? Ale śmieć. Dobra, idzie, zamykamy i czekamy. Kiedy mogę otworzyć teraz? Oto pytanie. Coś tam mi piknęło droga w nocy. Czy on nadal tam jest? Patrzę na kamerach, nigdzie go nie ma, czyli on przy drzwiach stoi. Nie otworzę te, teraz tego, nie, nie ma takiej opcji w ogóle. O, tutaj się pojawił, mogę otworzyć. Świetnie. Chociaż to jest bardziej straszne niż pozostałe gierki. To mi się akurat podoba. Tu można się wystraszyć. I fajny klimat Sister Location jest tutaj zachowany. Trzecia w nocy, okej, świetnie.
Ennard będzie y, po lewej stronie, tutaj atakował. To zaraz mu zamknę drzwi. Ile procent? pięćdziesiąt trzy, ok. Jest na, nawet spoko. Dobra, idzie. No nie wejdziesz, przykro mi. <laughs> Gdzie się teraz pojawił? Gdzie on teraz jest? Panie Ennardzie, gdzie ta pan się podział? Halo? O, tutaj jest. czterdzieści trzy procent. Może przeżyje. <laughs> Oby. Czwarta w nocy. Znowu się cofnął. trzydzieści sześć procent. Dobra, zamykamy. Zaraz piąta. Piąta i zaraz będzie szósta. dwadzieścia cztery procent starczy. Powinno starczyć do szóstej. Dobra, czysto. Tu go nie widzę, tu go nie widzę. Gdzie on się podział? Tutaj po prawej stronie będzie. Ale chyba zdążę do szóstej dotrwać. O, będzie atakował. Dobra, gościu, bo chcę kończyć nocną zmianę. Dobra. Przeżyję. Jest! Szósta. Shift complete. Yeah, o to chodziło. Dun, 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 dun. Co wygraliśmy? Zakładam, że wygrałem figurkę Ennarda. Czy tak będzie? <laughs> To oczywiście. Boże. No twórcy się nie postarali tutaj zbytnio, bo można się domyśleć, co się dostanie. To lecimy z kolejną gierką. A nie, już nie mam dostępnych gierek. O kurde. To może zdejmę maskę. I coś powinno się odblokować. Tak, jest noc druga. Jest jeszcze Breaker Room Hard Reset. No dobra, to po kolei lecimy. No to niech będzie ten Breaker Room. Czy tu jest ten Freddy bez kostiumu? O nie. O, to jest przerażające. Yy, start. O nie. To będzie koszmar. Chyba tytuł poprzedniego odcinka to je źle nadałem.
<laughs> Jak on wygląda w ogóle? Przerażająco. Gdzie jesteś? Halo? Halo? U- uciekaj sobie. Uciekaj sobie. Uciekaj sobie. Everything is okay. <laughs> No nie wiem. No nie wiem, czy, czy tak jest. Ale jesteś przerażający, bo gościu. Słyszałem kroki. Słyszałem kroki. Gdzie on jest? Za ciemno tu jest. Halo? Kur. Ja pierdzielę. O. Ładuj, ładuj te generatory. Dobra, teraz to. Freddy, gdzie jesteś? Nie zbliżaj się. O, kurde. Wyjazd, gościu, wyjazd. Dobra, niech się ten generator załaduje. Szybciej, szybciej. Chyba mamy. Mamy to. Tak. It's bedtime. Go to bed, Freddy. Y! Uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Dobra, teraz ten generator i jeszcze dwa mi pozostaną. To jest dobra wiadomość. Dobra, świetnie mi idzie. To teraz ten i, i ten. Freddy? Uciekaj. Do, do siebie, sio. Do siebie. Do siebie. Freddy? Które to ja włączałem? To i to? Jeszcze jeden licznik, tylko jaka to konfiguracja może być? Ta, okej. Czyli ten i ten. Everything is okay. O, kurde. Wyjazd. Gościu, wyjazd. Włącz to. Dobra, mamy to.
Great job.
Mamy to.
This completes your tasks for the night.
Uff, to było intensywne. Odłożę ten mikrofon. Znaczy megafon.
Figurka? Oczywiście, Yendo, czyli ten Freddy bez kostiumu. Yy, wracamy do menu i lecimy z tą nocą drugą. Tam pewnie będzie Ballora, z tego co widziałem na trailerze. Tak obstawiam, ściągaj tą maskę. Tak, noc druga z Ballorą będzie na pewno. Albo trzecia, nie wiem ile tam jest nocy. Zaraz się dowiemy. O nie. Mineriny będą. I Beat Baby. Czyli będę musiał je pieścić prądem. Okej. Okej. Będę musiał wyrzucać je z mojego biura. <laughs> Okej, no to kamery. Patrz, tu jest y, szok. Będziemy pieścić animatroniki prądem. U, już coś się dzieje. E. Coś tutaj ten. Czy dobrze zrobiłem? Nie sądzę, że coś już tu spaprałem. Coś już spaprałem. Nie, dobrze. Po prostu muszę przed nią zamknąć drzwi. O co tu chodzi z tym wykrzyknikiem? O co tu chodzi? O to jest ta Minerina, ta. Która strona? Went, went! O kurde. A ty uciekaj. Uciekaj mi stąd. Precz ode mnie. Otwieramy. Dobra, jest gicior. Zapraszam do biura. Zapraszam serdecznie na popieszczenie prądem. No wchodź, nie bój się. Nie krępuj się. Dobra. Nie chciałem tego zamknąć, chciałem kamerę przełączyć. To jest ta Minerina. To otwieramy. Patrzymy tutaj. Kurde, gdzie to było? Nie wiem, gdzie to było. Zamknąłem po prostu drzwi. Przeżyłem jakoś. O, tu coś. Nie wiem, po co ja to nacisnąłem. To chyba nic nie daje.
Albo tu popieścimy prądem. <laughs> Popieściliśmy Minireeny prądem. Wchodź, Ballora, zapraszam cię. A ty wykurzaj ode mnie. I ty też. I ty też. O, druga w nocy, pięćdziesiąt trzy procent baterii, no to nie jest źle. Dobra. Spójrzmy tutaj. Nie ma Ennarda. Tutaj popieścimy cię. Tu jest czysto. Tu też. Kto to jest? Ciebie bym wyprosił. Ciebie wy, wypraszam stąd. Zaraz Ballora będzie nadciągać z tej strony, okej. Okay. Wchodź, wchodź. Zapraszam cię. Spojrzę jeszcze. Tu. Cześć. I do widzenia. Spojrzę do wenta. Czysto. Czysto otwieramy. Trzecia w nocy, nawet nieźle mi idzie. Tylko żeby sobie nie zapeszyć. Do ciebie pieścim prądem. Okej. Na korytarzu czysto. E. Dobra, zaraz Ballora wejdzie. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Ciebie pieścimy. Was wyrzucamy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję za upuszczenie mojego biura. dwadzieścia procent, czwarta w nocy. Czy ja przeżyję? Nie wiem. Nie wiem. Staram się przeżyć za wszelką cenę. Dobra. Czyli w tym poziomie jest tylko Ballora. Ona w wentylacjach nie chodzi, całe szczęście. Oprócz tych bidibebów. Dobra, to zaraz szósta będzie.
Balory jak na razie nie ma. Bardzo dobrze. Ciebie prądem pieścimy. Dobra. Powinienem przeżyć. Teraz tylko się modlić, aby szósta wybiła. Dawać mi szóstą. Come on. Szósta. Szósta. O nie. O nie. Rzucaj. Dobra. Pro- nie mam prądu. Szósta, proszę. Szósta. Szósta, proszę. Please. Please, szósta. Proszę. Chcę to przeżyć. Come on. Come on. Dawaj. Nie, nie. Tak blisko było. Druga w nocy jest na razie nie, nieźle. Kurde, stresująca ta noc. Ej, Ballora, chcesz się napić? Masz. Masz. Zapraszam serdecznie na bal. <laughs> Co ty myślałeś, że cię zapraszam? Głupia jesteś. Zaraz szósta, mam osiemnaście procent baterii. Powinienem to teraz przeżyć. Dobra, zamykamy. Was wypraszam stąd. Wynocha. Wynocha. Otwieramy. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Nie, był tam śmieć mały. Dobra. Ten... Co? On tu może iść? Serio? Nie wiedziałem o tym. Dobra, wa- war... warto wiedzieć. Chciałem powiedzieć. <clears throat> Okej. Zaraz szósta. Jest! Mamy to! Uff, to była stresująca noc. Enjoy some time at home. Co, i baletnicę wygraliśmy, tak? No. Zobaczmy, czy teraz zgadłem. O, co? <laughs> Zęby Frediego, okej, tego się nie spodziewałem akurat. O!
A message for you near the portal to the stars.
Polarne gwiazdy.
Czyli co ja mam zrobić? Mister Hippo cały czas mi mówi, że mam strzelić gdzieś w górę. Dlaczego tu jest... Dlaczego tu jest graffiti Ballory? What the hell? Coraz niebezpieczniej się robi w moim miejscu pracy. Yy, a, o, tu jest Helpy. Może w niego trzeba strzelić. Czekajcie. Z tego. Spójrzmy. Nie? A może z Fazblastera? Weź Fazblastera. Nie działa. Nie wiem, o co tu chodzi. Helpy na ścianie. Eee, a może mogę użyć tego? Nie. Z Ballorą coś mam zrobić? Czekajcie widzowie, bo ja nie ogarniam tutaj. Nie, chyba tutaj nic nie zrobię. Dobra, to lecimy z kolejną gierką. Jeszcze sprawdzę tylko to. A nie, tego się nie da. Dobra. Yy. Nie, dobra, wracamy do gry. To tu wszystko jest zrobione, a bez maski? Może coś się odblokowało? Tak, noc trzecia, no to lecimy. O, co? O nie. Ta babeczka z menu śmierci. Keep the track on of Funtime Freddy, he's got important uh, things to say and will send one one to keep you uh, company. O nie, Funtime Foxy będzie. Y, mister Cupcake. O nie, to będzie koszmar. Nie. Czy ja chcę to przechodzić dzisiaj? Czy ja to chcę przechodzić? Gościu. Mam ci dać czycę, okej. Jak przyjdzie, to ci dam. Um, to jest Lolbit. Nie. Funtime Foxy. Dlaczego Lolbit mi się cały czas siedzi w głowie? O co chodzi? O, już wychodzi. Tutaj nie ma tego od prądu. O, Chica! Siema, Chica. Po prostu jak ona przyjdzie, to jej wyrzucę y, cupcake'a. Tu siedzi Freddy. Chica już idzie. Funtime Foxy zaraz też będzie atakował.
Ta, wypadł mi. O, Bonbon, siema. Siema Bonbon, chcesz się napić? Masz. Kur... Czyli Bonbon tutaj nie działa tak jak tam. Mhm. To będzie przesrane. Przesrana sprawa. Chica, chodź, mam dla ciebie tego fajnego pana. <laughs> Jego wzrok o niczym nie, nie świadczy. To tylko złudzenie optyczne. Gdzie? Z której strony? Tutaj jesteś. O, surprise, motherfucker. Dobra, możemy otworzyć. Foxy, tam siedź sobie. Nie przeszkadzaj sobie. Zaraz, zaraz cię będę wyrzucał. O nie. O nie. Chyba, chyba zamknę to, co? Chyba to zamknę. Chica, chodź. Masz. Dziękuję. Do widzenia. To mogę otworzyć przecież. Czy coś tu było innego? Nie. Ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz. Masz. Do... A, o to chodziło. Dobra. Okej, to niepotrzebnie zmarnowałem tyle baterii. Dobra. Dlaczego mój laptop jest aż tak gorący od tej gry? To nie jest normalne. Siema, Chica. Zapraszam cię po tego szanownego pana Cupcake'a. Dobra, nie powinno być źle, po prostu mam pilnować Funtime Foxy'ego, jak Chica przyjdzie, to mam jej dać jej, jej ulubionego mister Cake'a. Siema. I do widzenia. No i y, Freddy to tam mało szkodliwy, on tylko tego bonbona wypuszcza. To to mało szkodliwe. Chica, chodź, mam dla ciebie to ciastko. Zobacz, mam coś dla ciebie. Trzymaj. Smacznego. Nie dziękuj. O, Foxy. O nie.
Dobra, nie! Nie, to nie te drzwi były, nie. Dobra, to ja tylko będę obserwował tą kamerę, bo reszta to, to nie trzeba zwracać na to uwagi. Jak ktoś przyjdzie, to tak, i tak usłyszę. Bon, Bon, gdzie jesteś? A, w wentlach. Dobra. Zamykamy. Który, którędy Funtime Foxy biegnie? Którym korytarzem? Ten czy ten? O i właśnie zniknął. I gdzie on teraz jest? Masz, trzymaj. Pierwsza w nocy. Siema. Do widzenia. Jak ja ci rzucę tym bonbonem, to się nie pozbierasz. Doktor House będzie miał zagadkę na, yy, nie wiem, pięć miesięcy. I co z tą Chiką? Przecież jej dałem tą babeczkę. Dobra, na dzisiaj to tyle. Ja, ja tego nie przejdę dzisiaj. Więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i co? Do następnego i cześć!